Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować takie oto żelki z obierkami, które podobno są jadalne, kupione w... Ja też nie wiem nawet. Oraz jagodowe WW, kupione w Netto. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, więc na pierwszy ogień idą żelki, które się obiera. Ale dobrze, że te obierki są jadalne. Podobno, nie wiem. Ale jak ja za dzieciaka jadłem nawet kartki i nic mi nie było. Za to pielęgniarka się czepiała w szpitalu. Te żelki dostaną 7 na 10 za zapach. Jak się je niby obiera?
To co masz, to wybierzesz.
Ale tu nawet nie ma jak ten pociągnąć za obierki. 8 na 10 za smak. Nie lubię mango, ale te żelki akurat przypadły mi do gustu. Dobrze, że nie mają glutenu. Mogą to jeść dzieci powyżej 4. roku życia. Przynajmniej większość dzieci powyżej 4. roku życia może jeść takie żelki. 10 na 10 za zapach.
I 10 na 10 za smak. Jagody są wyczuwalne, ale słabo. Bardziej czuję mleczną czekoladę. Proszek jagodowy. To dużo tłumaczy. Zagęszczany sok z czarnej jagody, okej. Koncentrat roślinny, w nawiasie marchewka, borówka czarna. Może zawierać orzeszki arachidowe, orzechy. No i oczywiście ma też gluten. W trzeciej linijce napisali, że zawiera mąkę pszenną. Czyli to nie zaszkodzi osobie z nietolerancją glutenu. Ale to zaszkodzi osobie z nietolerancją glutenu. Plus jeszcze osobie uczulonej na orzechy. A to? Czy zawiera orzechy, czy nie? Olej kokosowy, a kokosy to też są orzechy. Może zawierać mleko, soję i siarczyny. Soja szkodzi nawet osobom z Hashimoto. Nie wiem, czy przy innych chorobach tarczycy też, czy tylko przy Hashimoto, bo moja siostra ma akurat Hashimoto. I mi wytłumaczyła, dlaczego soja jej szkodzi. No ale mogło być gorzej.
Hashimoto łatwo pomylić z rakiem tarczycy. A żeby wygrać walkę obojętnie z jakim rakiem, to trzeba mieć bardzo dużo szczęścia i natychmiast otrzymać pomoc personelu medycznego. A propos, opowiem wam dowcip. Przychodzi facet odwiedzić teściową w szpitalu i pyta, jak się czuje moja teściowa? A lekarz na to, proszę przygotować się na najgorsze. A facet już takie, o rajuśku, moja teściowa niedługo wyjdzie ze szpitala i nakrzyczy na mnie, że niby jestem złym zięciem, bo zamiast posprzątać w domu jak w szpitalu, sprzątam jak w normalnym domu i potrafię gotować jak większość Polaków. <laughs> Rozumiecie? No bo większość Polaków tak bardzo nienawidzi swojej teściowej, że jak słyszy, że ma się przygotować na najgorsze, to wyobraża sobie, że go teściowa odwiedza i jest na niego zła. Ale lekarze, kiedy mówią, proszę przygotować się na najgorsze, mają na myśli to, że pacjentka czy tam pacjent niedługo umrze. I nawet najlepszy lekarz świata nie pomoże. Jak weterynarz mówi, proszę przygotować się na najgorsze, ma na myśli to, że zwierzak niebawem umrze i nawet najlepszy weterynarz na świecie nie pomoże.
To już wszystko na dziś. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie łapki w górę, dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczną i zdrową kolację. Pa!